To Schneider kalibru stu milimetrów, armata, w jaką wyposażone były Wilk, Żbik i Ryś. Wilk, Żbik i Ryś. Budowane w, na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku we Francji na polskie zamówienie. Oprócz armaty pokładową bronią był wielkokalibrowy przeciwlotniczy karabin maszynowy. Główną bronią były torpedy i miny. Te okręty, tak samo jak zamówione we Francji kontrtorpedowce, miały zablokować przed, przez jakiś czas lub utrudnić wyjście w morze w kierunku Gdyni i Helu floty bolszewickiej.
Była cudowna pogoda, jasne światło księżyca. Niemcy odkryli nas już drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Rzucili dwadzieścia sześć bomb nurkujących na nas, ale bez trafień. Pamiętam, że staliśmy i czekaliśmy na koniec. Bomby wybuchały coraz bliżej i odłamki bomb uderzały w kadłub łodzi. To brzmiało, jakby ktoś rzucał kamieniami. Musieliśmy płynąć zygzakiem i iść na różnych głębokościach. Tak sobie radziliśmy.
W walce z Niemcami na Bałtyku w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku nie mieliśmy żadnych szans. Stąd plan Peking, ewakuacji najcenniejszych nawodnych okrętów do Wielkiej Brytanii, by tam u boku sojusznika mogły walczyć skutecznie z Kriegsmarine i z niemieckim lotnictwem.
Podeszliśmy pod Hel. Kapitan dał sygnał dowództwu marynarki wojennej, że musimy wpłynąć do portu i dokonać naprawy łodzi podwodnej, ale nie dostał zgody. Musieliśmy zawrócić, bo ostrzegli nas z wieży, że niemieckie samoloty są w drodze.
W przypadku konfliktu zbrojnego sytuacja polskiej marynarki wojennej była niezwykle złożona z tego tytułu, że nasz dostęp do Bałtyku był niezwykle ograniczony. To był wąski pas wybrzeża, właściwie jeden port, Gdynia, port z prawdziwego zdarzenia, nie mogący być jednak bazą wojenną dla floty ze względu na zagrożenie od strony lądu, no i zbudowany specjalnie w celu bazowania podczas konfliktu zbrojnego port w Helu.
W ciemnościach o godzinie dwudziestej drugiej znów ostrożnie wchodziliśmy do portu na Helu.
Szef dywizji łodzi podwodnych krzyknął: natychmiast opuśćcie port! Zostaniecie zbombardowani, gdy się rozjaśni.
Port Gdynia, port w Helu. Niestety oba te, oba te porty były na tyle blisko od siebie, że one w sumie nie gwarantowały skutecznego operowania przez okręty naszej marynarki wojennej.
Ale nasz kapitan odpowiedział: bez naprawy stracimy łódź i załogę. Ryś nie nadaje się już do żeglugi. A jeśli nas tu w porcie zbombardują i statek zostanie zniszczony, to może uda się uratować pięćdziesięciu pięciu mężczyzn załogi. Nocą z trzeciego na czwartego września zamaskowaliśmy łódź złomem i gruzem zalegającym w wodzie. Cała załoga wyszła do lasu na brzeg, sto metrów za plażą. O siódmej rano znajdujący się w Gdańsku niemiecki okręt pancerny Schleswig-Holstein otworzył ogień na półwysep Hel, gdzie leżeliśmy.
Realia przyszłego konfliktu zbrojnego potwierdziły słuszność tej tezy. Okręty podwodne od pierwszego września nie miały szans na to, aby być skutecznie zaopatrywane, w, zaopatrywane przez bazy lądowe, bazy morskie. A w związku z tym to było coś takiego, że wyszły w morze i już tak naprawdę nie miały dokąd wrócić.
Rano siódmego września opuściliśmy port. Udało nam się postawić dziesięć min, zanim odkryli nas Niemcy. Musieliśmy zanurzyć się. Niemcy cały czas nas ścigali. Widzieliśmy przez peryskop niemieckie statki transportowe płynące ze Szwecji do Niemiec. Kapitan pytał dowództwo, czy je storpedować. Odpowiedziano nie.
Niemcy zrzucali bardzo dużo bomb głębinowych. Polskie okręty musiały je wymanewrowywać, schodząc jak najniżej, kładąc się na dnie. Wtedy nie powodowały szumów. Niemcy, zrzucając te bomby, liczyli, że któraś wreszcie trafi i takie wybuchy rozszczelniały kadłub. Wydostawało się na powierzchnię paliwo i ono demaskowało pozycję tego okrętu. Załogi były bardzo zestresowane, bo w takiej puszce na dnie jest wrażenie kompletnej bezradności. Panuje smród, zaczyna brakować tlenu, wybuchają w sąsiedztwie bomby i narasta po prostu stres.
Kiedy przyszła wiadomość z Londynu, że Rosjanie napadli na Polskę od wschodu, pomyśleliśmy, teraz to już koniec. Niemcy na zachodzie i Rosja na wschodzie. Byliśmy zdruzgotani pomiędzy dwiema największymi flotami świata. Bez ochrony, bez wsparcia. I byliśmy już głodni. Prowiant się kończył.
Sęp miał dziewięćdziesiąt ton wody w tłumiku lewego silnika i zdecydował się na internowanie w Szwecji. Ryś i Żbik miały również uszkodzenia, wycieki przede wszystkim, które spowodowały, że również podjęły decyzję o internowaniu.
Okręty O R P internowane w Szwecji w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Sęp siedemnastego września, Ryś osiemnastego września, Żbik dwudziestego piątego września. Obóz internowanych w twierdzy Waxholm. Wokół całego obiektu ustawiono trzymetrowe ogrodzenie z drutu kolczastego. Obiektu strzegło wojsko szwedzkie z karabinami i bagnetami. Kiedy to zobaczyliśmy, pomyśleliśmy, my? Co do cholery? Czy jesteśmy więźniami? Komendantem obozu był kapitan Erfas. On był prawdziwy nazista. Jego specjalnością było budzenie nas w środku nocy i liczenie, czy nikt nie uciekł. On był paskudnym człowiekiem. Raz pod koniec zatrzymania nas w Waxholm było dwóch chłopców, którzy poznali dwie dziewczyny wewnątrz miasta. Dziewczyny zaprosiły je do domu, do rodziców, którzy mieszkali na wyspie za miastem. Nie udało im się wrócić do obozu wieczorem i stało się nieszczęście. Erfas był bardzo zły. Nie mogliśmy spać przez całą noc. Taki był wrzask. Tej nocy obudził nas dwadzieścia razy i gdy o szóstej rano znów ustawił nas w szeregu w długim korytarzu w baraku, nagle okazało się, że jesteśmy wszyscy. Chłopaki już wrócili i zakradli się do obozu. Kiedy Erfas stwierdził, że nikt nie uciekł, wszyscy roześmialiśmy się. To był dowód, że nie umiał liczyć. Nie mógł tego znieść. Byliśmy w Waxholm przez około sześć miesięcy. Mieszkańcy Waxholm współczuli nam, przybywali do obozu zarówno z jedzeniem i owocami.
Przybyliśmy do Szwecji, aby dowiedzieć się czegoś więcej o polskich okrętach podwodnych z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i marynarzach z tych okrętów.
My name is Ylva Westerberg, and I am born here in Sweden, not far from here. And now I live one kilometer away at the sea. I lived here for all my life, <laughs> and it's a wonderful city to live in, near Stockholm.
During the, war, the Second World War, uh, there were three or five submarines who came uh, from Poland into Östersjön and to Mariefred. And they stayed there several years, I think, with Polish soldiers, I think there were. Yes, I think you should go to Mariefred.
Uh, now we are looking at the fen this fence that was inaugurated in twenty twenty-three at the five hundred year anniversary. And on, the, on this fence, a lot of historical events are on display. And here we have pro approached the nineteen forties and the Polish submarines that, that were stationed here during the war. And, uh, this, this commemorates the, the people, these, uh, sailors that, uh, stayed here during the war, and some of them afterwards also came to stay for life here in, in Mariefred. And they have played an, a role in the development of the city. So, so this commemorates them.
For two and a half years ago, uh, my mother passed away, and uh, me and my sisters, we took care of her department, apartment and uh, uh, got through her stuffs and uh, furnitures, and we found a box with letters uh, who was uh, to my grandfather from relatives and friends in Poland, I think. Um, we can't say what's in the letters because it, it's in uh, Polish. Uh, but uh, what we've seen, what uh, it was stamps of Adolf Hitler on it, uh, and they were, uh, the, the German had gone through the letters. It says uh, geprüft and, uh, and stuff like that. And also in Sweden we can see that they have uh, read the letters.
So this, this was built uh, fifteen years ago, this area.
Aha.
Uh, so here, just in front of us, here they had anchor. You can imagine the three submarines on the water right out here, because this is the place where they were anchored. Right behind me you can see the only remaining building from the Polish submariners, and it is the washing house that they did their laundry. It is the, the only thing that has been preserved, and actually this is a partly reconstructed building. You will have the same view as on the black and white color, or the, the, the photograph. In the water straight ahead here, here just behind me, these submarines were anchored.
How deep it can be, do you think?
Five, five, ten meters something.
Marielund. Na początku lat czterdziestych zimy były przeraźliwie mroźne. W nocy mogło być zimno do czterdziestu stopni. Nie można było spać. Pamiętam, że wkładałem moje ubrania i nakrywałem się sześcioma kocami. Wewnątrz barki, w której mieszkaliśmy, panował szron. Rano nie mogłem odciągnąć zmarzniętych koców od ściany. Gazety o nas pisały i były różne komisje w celu zbadania warunków obozu, ale to nie pomogło, dopóki ludzie nie zaczęli umierać. Pięć osób zmarło z powodu przeziębienia i zapalenia płuc. Przez pięć lat codziennie pełniliśmy wachtę na łodziach podwodnych. Zimą trzeba było po lodzie nosić żywność wartownikom. Czasami było tak zimno, że kiedy przynosiliśmy jedzenie, było ono zamrożone. Około tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy losy wojny odwróciły się i Niemcy zaczęli się cofać na wschodnim froncie, wszystko się dla nas poprawiło.
On, on the map we can see where the submarines were anchored and also where the submarines had their quarters. So the submarines were anchored on the water outside. Here is the bridge. Uh, here we have the railway that we just walked over. Uh, here we have uh, more or less the, the museum today, and here are the barracks where, where they lived. And then uh, all of these were, were closed, so this was, so to say, military, the Swedish military.
Nasze okręty podwodne, przypomnę, Ryś, Żbik i Sęp, umieszczono na środku jeziora. Początkowo ze względu na przykład, jaki dał O R P Orzeł, który uciekł po prostu z portu w Tallinie i przedarł się do Wielkiej Brytanii. Szwedzi bardzo obawiali się powtórzenia takiego wyczynu, którego mogli się spodziewać po Polakach, i reakcji Niemców, którzy mogli potraktować to jako pretekst do zajęcia Szwecji, która nie jest w stanie upilnować swoich internowanych. Ale z czasem nabrali zaufania dla Polaków i gdy Niemcy lądowali najpierw w Danii, potem w Norwegii, uzbroili te okręty powtórnie i byli gotowi użyć ich, gdyby Niemcy usiłowali napaść Szwecję. Z czasem stosunki się unormowały, Polacy znaleźli tu bardzo dobre warunki przebywania, a okręty częściowo rozbrojone przetrwały do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Uh, since the, the Swedish government built barracks for them to live in, so they were not staying on board the submarines, but they were staying uh, ashore. Uh, they, they were kept here, but they were free to move around in, in the city. Uh, and uh, a lot of them uh, worked uh, at some the farm, earning some extra money.
Mieliśmy ze sobą tylko te ubrania, w których nas internowano. Ale kiedy zaczęliśmy pracować w lesie, zaoszczędziłem czterdzieści trzy korony na garnitur. Zarabialiśmy dziewięćdziesiąt ore na godzinę. Ja i kilka innych osób złożyliśmy wniosek o urlop i pojechaliśmy rowerem do Sztokholmu. Tam w sklepie kupiłem używany garnitur za czterdzieści koron. Pozostały mi trzy korony, żebym mógł wrócić rowerem do obozu.
Tu w Marielund ostatecznie zostały zlokalizowane trzy nasze okręty podwodne, a marynarze z tych okrętów zamieszkali w Mariefred i okolicach, szczególnie ci, którzy postanowili pozostać w Szwecji.
My name is Josefin Andersson. I live in Strängnäs in Sweden. Uh, my grandfather, Ritslav Bednarz, uh, was a seaman on the submarine of Żbik. Uh, he was born in Lwów and he went to Sweden during the Second World War. Uh, after a while, he uh, went up in Mariefred, and in nineteen forty-nine he married my grandmother Märta, uh, and they lived in Åkers Styckebruk. Uh, they got uh, two daughters, uh, my mother Gunilla and her sister Wanda. And after that I was born. I have two older sisters, Katja and Frida, uh, and Wanda has two daughters, uh, Cecilia and Louise. I don't know so much about my grandfather. Uh, he passed away nineteen sixty-eight, uh, but I am uh, really curious to learn more about him uh, and about Poland, of course.
Now we are at the cemetery of Mariefred, and behind me we can see the memorial plate that was inaugurated in two thousand four, uh, and that commemorates, uh, all, all the sailors from Poland that are buried here on the cemetery. And these are the ones who remained here in Sweden after the war and who settled down here and have contributed a lot to the society in Sweden.
Było nas dwunastu, którzy pozostali w Mariefred po wojnie. Spotykaliśmy się co roku w restauracji w mieście. Potem przyjeżdżali inni. Już na pierwszym spotkaniu wpadłem na pomysł, że powinniśmy zrobić nagrobki dla tych, którzy zginęli w czasie internowania w obozie. Dano im jedynie proste drewniane krzyże. Zbieraliśmy pieniądze na nagrobki, na kamienie z ich imionami i polskim orłem na szczycie. Pięćdziesiąt lat po wojnie, my, którzy jeszcze żyliśmy z załogi Rysia, napisaliśmy list do naszego kapitana. Chcieliśmy mu podziękować za to, że wciąż żyliśmy dzięki jego odwadze i umiejętnościom nawigacji. Gdybyśmy mieli innego dowódcę, moglibyśmy już pięćdziesiąt lat leżeć na dnie Bałtyku. Naprawdę nie wiem, co mną kieruje, ale kiedy przeszedłem na emeryturę i miałem trochę wolnego czasu, zdecydowałem, że musimy coś zrobić, aby zachować pamięć o obozie w Marielund i czasie, który tam spędziliśmy. Nie wolno o tym zapomnieć. Chcę, żeby przyszłe pokolenia wiedziały, co stało się tu w czasie wojny.